Cześć wszystkim, dzisiaj zanurzymy się w świat teorii spiskowych dotyczących jednych z najbardziej wpływowych rodzin w historii, Rothschildów i Rockefellerów oraz ich rzekomej kontroli nad globalnymi wydarzeniami i finansami. Więc załóżcie swoje czapki z folii aluminiowej i zaczynamy. Najpierw porozmawiajmy o Rothschildach. Rodzina ta zyskała na znaczeniu w XVIII-wiecznej Europie. Mayer Amschel Rothschild stworzył imperium bankowe, które rozciągało się na główne europejskie miasta, takie jak Frankfurt, Londyn i Paryż. Ich sieć bankowa była przełomowa i finansowali rządy i przemysł w całej Europie. Ale z wielką władzą przychodzą, zgadliście, teorie spiskowe. Ludzie zaczęli wierzyć, że Rothschildowie potajemnie kontrolują globalne finanse i politykę. Jednym z uporczywych mitów jest to, że zyskali ogromnie na bitwie pod Waterloo, manipulując giełdami. Te teorie często mają antysemickie korzenie i są, szczerze mówiąc, bezpodstawne. Teraz przenieśmy uwagę na Rockefellerów. John D. Rockefeller dorobił się fortuny w przemyśle naftowym dzięki Standard Oil, która w pewnym momencie kontrolowała prawie cały rynek ropy w USA. Rodzina następnie zdywersyfikowała swoje inwestycje w różne branże, w tym edukację, naukę i filantropię. Podobnie jak w przypadku Rothschildów, teorie spiskowe twierdzą, że Rockefellerowie kontrolują globalne instytucje, takie jak Światowa Organizacja Zdrowia, a nawet zaplanowali pandemię koronawirusa. Spoiler alert, nie ma wiarygodnych dowodów na poparcie tych teorii. To tylko współczesne mity. Dobrze, zróbmy mały objazd do Rezerwy Federalnej. Założona w 1913 roku, Fed jest centralnym bankiem Ameryki. Teoretycy spiskowi twierdzą, że jest on kontrolowany przez banki prywatne, w tym, zgadliście, Rothschildów i Rockefellerów, dając im ogromną władzę nad globalnym rynkiem finansowym. W rzeczywistości Fed to złożona sieć organizacji finansowych, politycznych i akademickich, które współpracują ze sobą, aby utrzymać stabilność gospodarczą. Nie jest kontrolowany przez żadną pojedynczą rodzinę. Następnie Templariusze. Ten średniowieczny zakon wojskowy został początkowo utworzony w celu ochrony pielgrzymów w Ziemi Świętej. Z czasem zgromadzili znaczne bogactwo i władzę, co doprowadziło do ich upadku na początku XIV wieku. Teorie sugerują, że wpływ templariuszy trwał w podziemiu, przekazując swoje sekrety przyszłym elitom, takim jak masoni i, zgadliście, Rothschildowie. Ponownie brak tutaj solidnych dowodów, tylko kolejne spekulacje. A potem jest Titanic.
Niektórzy uważają, że jego zatonięcie nie było wypadkiem, ale zaplanowanym posunięciem mającym na celu wyeliminowanie przeciwników Rezerwy Federalnej, takich jak JP Morgan. Ta teoria sugeruje, że potężne elity zorganizowały katastrofę. Choć intrygujące, ważne jest, aby pamiętać, że tragedia Titanica była właśnie tym tragedią, a nie zorganizowanym wydarzeniem przez elity finansowe. Na koniec wspomnijmy o nowym porządku świata, NWO. Ta teoria głosi, że tajna elitarna grupa dąży do ustanowienia jednego globalnego rządu, kontrolującego wszystkie aspekty życia. Rodziny finansowe, masoni i iluminaci są często łączone z tymi twierdzeniami. Podczas gdy globalizacja może centralizować niektóre mechanizmy, nie ma dowodów na globalny spisek na rzecz jednego światowego rządu. Stosunki międzynarodowe są niezwykle złożone, na które wpływają różnorodne interesy państwowe, ekonomiczne i kulturowe. Więc jaki z tego wniosek? Teorie spiskowe są fascynujące, ale często oparte na dezinformacji i uprzedzeniach. Krytyczne myślenie i poleganie na faktach są kluczowe dla obalenia tych mitów. Dzięki, że dołączyliście do mnie w tym głębokim zanurzeniu w teorie spiskowe o globalnej elicie. Jeśli podobał Wam się ten film, kliknijcie przycisk lubię to, subskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych teoriach. Do zobaczenia następnym razem. Pytajcie, ale zawsze szukajcie prawdy.